KlopBabcia 708. Cześć kochani. Jak zwykle zamknę tego klopa, znaczy tę klapę od klopa, żeby było eleganciej. Żeby było eleganciej, zamykam klapę od klopa. Wiecie o tym, że ja uwielbiam chodzić na spacerki, chodzę na spacerki i patrzę sobie głównie pod nogi. No bo jestem stara i niska. Jak nie będę patrzyła pod nogi, to się przewrócę. No a jak sobie patrzę pod te nogi, to różne ciekawe rzeczy udaje mi się oglądać. Także pokażę Wam, co na tym spacerze, na którym byłam, pod nogami widziałam. No to go! Tu będzie ścieżka rowerowa. Właśnie robią. Chodnik jest na nowo zrobiony, ścieżka tutaj będzie. A ścieżka pokryta jest na razie tłuczniem. Tłuczniem potem zrobią tutaj asfalt. A w tłuczniu, słuchajcie, takie piękne okazy kamyczków błyszczących różnych znajduję, które Wam pokażę oczywiście. Tłuczeń. Tłuczeń to jest rodzaj kruszywa naturalnego, łamanego ze skały. Ze skały łamanego, wykorzystywany między innymi do nawierzchni drogowych. A kruszywo to sypki materiał budowlany pochodzenia mineralnego, który uzyskuje się poprzez kruszenie naturalnych kamieni. No to ja tam parę tych naturalnych kamieni znalazłam w tym tłuczniu i one były magiczne. Świeciły się jak, słuchajcie, najpiękniejsze kamienie, szlachetne, proszę. No, to tak troszeczkę. I powiem Wam teraz, że to, co zobaczyłam, nie było tylko, że widziałam, ale zrobiłam sobie z tego tłucznia biżuterię. O, z takiego bardzo podobnego kawałeczka jak ten, który wygląda troszkę jak marmurek. Niestety tego nie będzie widać, nie będę tego poświecić. Zrobiłam sobie kolczyk. Kolczyk. Drogie dzieci, zrobiłam sobie z tego kolczyk. Naprawdę. Z takiego tłucznia zwykłego.
Zrobiłam sobie kolczyk. Nie widać, bo to... A, nie mogę powiększyć. Kolczyk z takiego marmurowego kawałka tłucznia. Dodałam do tego oczko i jest kolczyk. Tak samo jak kiedyś znalazłam na Lanzarote kawałek lawy. Kawałek lawy z dziurką i zrobiłam sobie z tego wisiorek. O, wisiorek. Proszę bardzo, wisiorek z lawy. Nakleiłam oczko i wisiorek. No. Także robaczki, chodźcie, chodźcie, szukajcie tłucznia. Patrzcie, patrzcie, wąchajcie, bo życie polega na tym, żeby patrzeć, wąchać, jeść i wydalać. <laughs> Klop baba, ej.